Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Cześć. Dawno się nie widzieliśmy, co?
No.
No.
No, to był rok temu albo dwa.
Nie, no co ty, pół.
Rok.
Nie no, to było bardzo dawno temu.
Więcej?
Nie, bo my byliśmy wtedy ostatnim razem
Naprawdę?
Ja pół, ja, ja rok i trzydzieści, ja, ro,
na nagraniu, więc...
Jej.
ja y, pół, ro, y, pół roku temu.
A ja nie liczę, ale tak gdzieś z
Ale
Nie, ja,
trzysta sześćdziesiąt dwa.
rzeczywiście trochę, trochę urośliście, wiecie?
No. Ja nie liczę, ale z trzysta sześćdziesiąt trzy dni.
Tak. <laughs> To nie.
Trochę więcej niż rok.
<laughs> Słuchajcie, wiecie, że mam dla was tematy, nie? I chciałam was zapytać, kto w waszym domu najczęściej siedzi z nosem w komputerze?
tak. Ja jeden raz siedziałam przy komputerze siedem godzin.
Ale nie mam komputera.
Kto ci na to pozwolił?
E, no nikt, po prostu sobie grałam, ale, ale proszę pani, z
Słuchajcie, ale jeżeli chodzi...
Ja go nie mam.
przerwami, z przerwami. Z tego co wiem.
A co fajnego w tym jest, że ty korzystasz z tego, a na przykład nie idziesz sobie na spacer albo na rower, albo...
E, proszę pani, e, ja, pa, ja pani <laughs> właśnie powiem, co jest w tym fajnego.
Nie kleję deszcz.
Otóż nic, to po prostu jest wciągające. To jest nam zupełnie niepotrzebne, ale po prostu, nie wiem, to jest
A co wciąga?
Zabija czas.
śmieszne, to jest śmieszne.
Słuchajcie, a czy w ogóle korzystanie z sieci tak do końca jest bezpieczne?
Wszystko jest dla ludzi, ale trzeba z umiarem. Na przykład e, internet jest nam niesamowicie potrzebny. Teraz nasze życie jest praktycznie od niego uzależnione, ale to wcale nie jest takie moim zdaniem złe, ponieważ możemy pisać do znajomych, możemy mówić, co się nam stało. Dla mnie też jest to wielką ulgą, że jak ja mam koleżanki z Ukrainy, które wyjechały, to one czasami mi piszą i ja wtedy wiem, że one żyją, że wszystko jest okej.
Dzwonić.
A tak, to nie wiadomo, czy taki list to by doszedł. Zresztą on by szedł kilka dni. E, Ja bym się też strasznie denerwowała. No, ogólnie mm, e, internet jest bardzo przydatny, ale
A jest jakieś ale?
Tak jest.
E, pięćdziesiąt tysięcy haczyków.
tak, ale trzeba tam bardzo uważać. W grach nigdy nie podaję swojego prawdziwego imienia. Nazwiska tym bardziej.
Ani peselu.
Załóżmy, że to jest właśnie Fortnite. No i tam...
Ty w niego grasz?
Grasz w tę grę?
Nie, nie.
Właśnie, powiedzcie, bo najsłynniejszą grą, w którą grają dzieci, to jest, wiecie, jaka gra?
Minecraft?
Mhm.
Fortnite to strzelanka, nie za wiele wiem, bo widziałem jedno zdjęcie, które mi kolega wrzucił z Fortnite'a na naszą grupę klasową.
A dzieci mogą grać w tę, w tę grę?
Fortnite'a?
Mhm.
Bardziej.
Pewnie to jest taka właśnie dla nastolatków. Nawet są takie piosenki z tego, no i chyba najsłynniejsza piosenka z Fortnite'a no to haha, nie masz fałdolców.
O
Tak!
Mhm.
Jezus Maria!
To kręci wokół necie się!
Ha, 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 ale z ciebie bambik.
Tak!
Czemu?
Nie masz fałdolców.
Ale znacie to.
No oczywiście, to jest,
Tak.
Mhm. Ale macie
to jest hit.
Ale
świadomość, że to nie jest
A
proszę...
dla was najlepsze.
najgorszymi zagrożeniami chyba dla, dla świata, dla
No oczywiście.
Proszę pani, wie...
świata jest, jest, jest ten YouTube i ten, i TikTok.
O właśnie, dlaczego?
Proszę pani, wie pani, co jest najgorsze?
Mhm.
Że ja nie lubię właśnie takich gier, ale chodzi o to, że jak ktoś mi jeden raz zaśpiewa, to ja to zapamiętuję i ja to śpiewam, ale ja tego nie lubię tak naprawdę.
To się przykleja do głowy. Tak.
Ja to, Mnie, mnie to denerwuje, na przykład właśnie,
Mhm.
Samo ci nuci.
no właśnie, samo się nuci po prostu człowiekowi, bo tak to ja nie lubię, kiedy ja coś zapamiętuję, a mnie, mnie y, ten, mnie to denerwuje bardzo.
A ja to lubię.
Jak y, ja y, po prostu zapamiętuję jakieś głupie rzeczy od y, ludzi.
A
Wiecie co?
Ale,
Chciałam...
ja miałem taki plan, żeby, żeby najpierw zdobyć sobie diamentowe sety, bo ja od razu padam na Minecrafcie, więc mam najpierw, żeby sobie zdobyć diamentowe zaklęty
ale...
Nie zauważył nawet.
set, najlepiej na mending. Ja ciągle o tym gadam, a potem dopiero sobie włączyć.
Ale Janek, poczekaj, powiedziałeś coś o czymś bardzo ważnym, o tym, że YouTube i TikTok, że to jednak jest jakieś zagrożenie. Jakie zagrożenie niesie ze sobą?
Utraty mózgu.
Proszę pani,
O, aż tak. Co to jest TikTok?
Nie da się.
da się.
TikTok to jest taka aplikacja do przewijania takich...
Tak, są jajka.
Ale da się jajko, ale nie da się
Na YouTubie to
Czekaj,
zespawnić na pokojowy.
się nazywa...
jesteśmy przy TikToku, okej?
Na YouTubie to się nazywa e, e, shortsy, na Instagramie to się nazywa e, reelsy, a na TikToku to się nazywa TikToki.
Ła. No.
E, I to się tak przewija, o, no i
Aha.
I różne filmiki.
ci różne krótkie filmiki wyskakują.
Głupie.
Czy to jest wartościowe?
No to jest bezsensowne.
Wiecie, co to są lajki?
Tak.
Tak.
Co to jest?
Lajki to jest takie coś, jak coś ci się podoba, to zaznaczysz like.
Jak gamer dużo tego zdobędzie, to zostanie, to zostanie na topce i wtedy dostaje kasę. Kiedyś się nie dostawało za kasę i po prostu bardzo dużo mniej wrzucało, a teraz są miliony osób.
A skąd ty to wiesz?
No, dowiedziałem się od brata. Że kiedyś byli fajni gamerzy, a teraz...
Mhm. Gamerzy, czyli?
Yy, to się nazywa, tak się nazywa gamerzy, youtuberzy, ci, którzy grają, a tam i wrzucają filmiki. Teraz to dla pieniędzy to robią, a kiedyś ludzie to robili, żeby po prostu patrzeć, że ktoś im dał łapkę do góry, tak, tak to się nazywa. I po prostu, że miło im było, że ktoś to lubi.
Mhm. I serio na tym można zarobić?
To jest biznes.
Robisz reklamę, że pijesz sobie, na przykład, że
Wiemy, co się stało po tym filmiku.
A wiecie, za jakie pieniądze?
Prawdziwie.
Prawdziwe.
z tysiąc dolków.
Zależy, jaką masz e, popularność.
A to jest, to jest praca?
Tak. To jest praca!
To jest praca.
A zarabia.
Tysiące dorosłych to robią.
Proszę?
Tysiące dorosłych to robią.
Dorosłych dzieci.
Yy, nastolatków. Możesz też, możesz też komentować jakieś rzeczy, za to też. Się na YouTube ludzie to wrzucają.
Słuchajcie, to porozmawiajmy o popularności, dobrze? Bo wydaje mi się, że w ogóle do czego, do, do czego człowiekowi jest potrzebna popularność?
Do niczego. Ja na przykład biorę e, media społecznościowe e, na coś takiego, że według mnie to jest takie coś, żeby pokazać ludziom, e, co ja akurat e, robię i żeby się pochwalić.
Dlaczego ludzie chcą być popularni?
A skąd ja mam?
Money, money, money się dostaje, kasę.
Pieniądze.
Nie, to nie tylko dlatego, to cię też robi dla przyjemności.
Co popularność daje człowiekowi?
O właśnie, władzę!
Władzę, władzę, władzę i pieniądze. Ale pieniądze to też władza.
Oczywiście.
Więc pieniądze to skrót od władza, bo ten, kto ma kasę, ma władzę.
Oczywiście. No nie do końca.
Aha.
No wie, dużo ludzi pracuje dla kasy, więc możesz sobie zatrudnić dużo osób.
Tak, no to, to są takie wpływowe osoby, mają pieniądze, ale...
Ten ma władzę. I też mają wpływy.
Co daje popularność człowiekowi?
Przekupić można.
Y, daje, no jakby mm, popularność daje, no popularność daje popularność.
Wiecie, kto to jest celebryta?
Hollywood zwykle grają celebryci, bo celebryci mm, Osoby, które grają w bardzo wielu filmach i bardzo dobrze się wydaje, że grają i no i właśnie przez to yy, no i właśnie przez to dos- <laughs> no i właśnie przez to, że grają w tych filmach, a ludzie to lubią, to mówią, że to jest bardzo fajne i potem wrzuca, i potem wrzucają jakieś filmy o sobie i po prostu takie inne rzeczy.
Kto więcej zarabia, celebryta czy specjalista?
No celebryta
Celebryta.
Celebryta.
oczywiście.
Dlaczego tak ten świat jest ustawiony? Dlaczego celebryta zarabia więcej niż specjalista, ekspert, ktoś, kto się zna na rzeczy?
No bo to... No bo to tego celebryty lubią.
O, wiem, bo t- celebryta zarabia więcej pieniędzy, dlatego że na przykład jest znany.
Bo on bezpośrednio dostaje, on bezpośrednio dostaje.
Dlatego, że na przykład jest znany w internecie i ludzie mogą, y, no nie wiem, no w sumie to jakby jest znany w internecie i więcej zarabia, ponieważ jest jakby taki znany i ludzie go najbardziej dają i dają mu najwięcej pieniędzy, ponieważ najwięcej gra na przykład w serialu albo coś robi.
Ale co to znaczy znany?
Mam jeszcze jedno pytanie, mam jeszcze dygresję.
Że ma znaną twarz na przykład? To
Chodzi
Nie, jest,
wystarczy?
mi, jak chodzi o grę, jeszcze dy...
je, jest znanym aktorem na przykład, to, to jest ta popularność właśnie, że ktoś jest popularny i po prostu, no, no to co powiedziałam wcześniej, już zapomniałam, co ja mówiłam.
Mogę dać dygresję. Jak chodzi jeszcze o jedną grę bardzo popularną nazwie Roblox, to tam są, to tam ludzie wrzucają tak dużo rzeczy.
No to taka osoba, która...
Osoba, która komentuje różne filmy, my wrzuca filmy,
Wiecie?
Nie no, która...
na których komentuje różne rzeczy, tak.
I która ogólnie wrzuca filmy.
Proszę pani, mam pytanie, a jest infiu, in, jest, no właśnie, medyczny?
Fluencer. Co?
Co?
<laughs>